Rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską.
Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. To nasz ostatni komunikat. Dziś oddziały niemieckie wkroczyły do Warszawy.
Będziemy prowadzili na falach eteru walkę z rusyfikacją i sowietyzacją polskiej kultury.
Jak? Pomożecie? No.
Wprowadziła dziś o północy stan wojenny.
My, naród.
We the people.
Dziś jesteśmy tu razem. Dziś świat musiał zareagować.
Przeszłość Krzeszowa, o czym była już mowa w poprzednim odcinku Znaków Historii, to w ogromnej i najważniejszej mierze dzieje miejscowych świątyń oraz klasztoru. Kontynuując dzieło swojej babki, księżnej Anny Przemyślidki, książę Jaworski Bolko pierwszy Surowy w roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym dziewiątym wykupił dobra zakonne, a wkrótce potem w roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym drugim ufundował opactwo cysterskie. Do Krzeszowa przybyli mnisi z Henrykowa. Majątek zakonu obejmował już wtedy dziewięć pobliskich wsi, z których wypada wymienić choćby Lubawkę i Okrzeszyn. Tak rozległe włości były niezwykle trudne do zarządzania, więc z czasem część dóbr mnisi tracili. Mieli jednak wsparcie kolejnych włodarzy księstwa świdnickiego, co pozwalało im odtwarzać stan posiadania. Wzniesiony pierwszy kościół stał się miejscem wiecznego spoczynku Bolka pierwszego Surowego, Bernarda Świdnickiego, Henryka pierwszego Jaworskiego, Henryka drugiego Świdnickiego i Bolka drugiego Małego. W tysiąc trzysta czterdziestym trzecim roku cystersi otrzymali od tegoż Bolka drugiego Małego przywilej prowadzenia robót górniczych w pobliskich wsiach. Pozyskiwane następnie kopaliny zapewniały spore dochody. Także inne nadania książęce pomnażały majątek mnichów. Był to efekt ciężkiej, codziennej pracy zakonników. Ich dobra ucierpiały jednak podczas najazdów husytów i wojny trzydziestoletniej. Po kasacie dóbr klasztornych w roku tysiąc osiemset dziesiątym majątek przyjęli benedyktyni dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym i prowadzili go do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego. Zachowały się fotografie przedstawiające ich pracę.
Jak już o tym była mowa w poprzednim odcinku, trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku klasztor przejęły nazistowskie władze trzeciej Rzeszy.
Widoczna za moimi plecami bazylika to najpiękniejszy obiekt w Krzeszowie. Warto powiedzieć, że powstawał stosunkowo szybko jak na tamte możliwości, a budowano go w latach tysiąc siedemset dwadzieścia osiem do tysiąc siedemset trzydzieści pięć. Warto przede wszystkim zwrócić uwagę na to, że we wnętrzu, na zewnątrz, te wszystkie rzeźby, które tutaj są, te wszystkie malowidła, to są dzieła wybitnych artystów, którzy zaznaczyli swoją obecność na Dolnym Śląsku właśnie pozostawieniem takich prac, które do dzisiejszego dnia zachwycają, które czynią te wszystkie miejsca udekorowane ich, ich dziełami, szczególnymi jakimiś takimi obiektami. Warto wiedzieć, że ta bazylika to jest miejsce, w którym wielokrotnie tysiące ludzi się modliło przede wszystkim po to, żeby był pokój na ziemi, po to, żeby było jak najlepiej można żyć. I niestety te modły czasami nie były wysłuchane. I tak się działo między innymi w czasie wojen. Także obiekty tutaj klasztorne służyły przez jakiś czas jako lazaret. Byli tutaj ranni żołnierze, były tutaj siostry, które się opiekowały nimi. Warto pamiętać o tym, że takie właśnie koleje losu są udziałem też tego świętego miejsca.
Cały krzeszowski zespół klasztorny to prawdziwy monumentalny pomnik historii. Jego najpiękniejszą, najbardziej okazałą budowlę stanowi oczywiście barokowa bazylika Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jak już wspomniano, została ona wybudowana w latach tysiąc siedemset dwadzieścia osiem do tysiąc siedemset trzydzieści pięć. Obiekt w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym został podniesiony do godności bazyliki mniejszej. Jego fasadę i główny portal zdobią rzeźby dłuta znakomitego praskiego artysty Ferdynanda Brockhoffa. Rokokowy wystrój wnętrza świątyni zachwyca artyzmem wykonania. Wielkie wrażenie wywołują stalle i organy, będące dziełami Dorazila. Freski wykonał mistrz Neuherz, zaś obrazy to prace znanego malarza Willmana i Brandla. W ołtarzu głównym widnieje najcenniejszy obraz diecezji legnickiej, ikona Matki Boskiej Łaskawej. Słynny obraz na przestrzeni dziejów czczony był przez Czechów, Polaków, Niemców i Węgrów. To najstarszy wizerunek Matki Boskiej na ziemiach polskich. Do Krzeszowa trafił on prawdopodobnie za sprawą Bolka pierwszego, fundatora klasztoru. Z obrazem wiążą się niezwykłe dzieje. Ratując ową ikonę przed husytami, ukryto ją pod posadzką kościelnej zakrystii. Później długo panowało przekonanie, że najeźdźcy zniszczyli religijny wizerunek. Prawdopodobnie ratujący obraz zostali zamordowani, zabierając do grobu wiedzę o schowku. Gdy w latach tysiąc sześćset osiemnaście do tysiąc sześćset czterdzieści osiem toczyła się wojna trzydziestoletnia, obraz został niespodziewanie odnaleziony w roku tysiąc sześćset dwudziestym drugim.
dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset trzynastego roku w jednej z wież kościoła wybuchł pożar. Do odbudowy wieży przystąpiono dopiero piętnaście lat później. Przez ten czas świątynia miała tylko jeden hełm. Rozpoczętą w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku odbudowę zakończono w dwa lata później. Zachowały się zdjęcia dokumentujące prowadzenie tych prac. Udostępniona współcześnie do zwiedzania północna wieża kościoła jest właśnie tą wieżą, której hełm ogień pochłonął w tysiąc dziewięćset trzynastym roku.
Bazylika nie jest jedyną świątynią tutaj na tym obszarze, już nie samego nawet Krzeszowa, tylko tego miejsca klasztornego. Jest jeszcze drugi kościół, nieco skromniejszy, nieco mniejszy. Niemniej i on całemu temu otoczeniu dodaje takiej specyficznej aury właśnie modlitewnej. Ci, którzy przybywają tutaj jako pielgrzymi, zapewne odwiedzają tą drugą świątynię równie często jak i bazylikę. Te dwa kościoły są wielkim dziedzictwem życia religijnego, duchowego Krzeszowa od czasów, kiedy zostały wzniesione.
Budowę kościoła pomocniczego świętego Józefa rozpoczął w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym roku Marcin Urban z Lubawki. Po katastrofie budowlanej w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym trzecim roku dalsze prace prowadził Michael Klein z Nysy. Roboty dobiegły końca w roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym szóstym. To świątynia trzynawowa o układzie emporowo-halowym. Posiada półkolistą absydę i boczne aneksy. Pierwotnie miała mieć dwie wieże, jednak ostatecznie pozostała kościołem bezwieżowym. Jego wnętrze zdobią freski Michaela Leopolda Willmana. Obydwie świątynie od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku otaczają opieką przybyłe z Lwowa siostry benedyktynki, zaś duszpasterzami parafii w przeszłości byli benedyktyni cystersi z Wąchocka, a obecnie są księża diecezjalni.
Za moimi plecami na takim wysokim wzniesieniu widać jeden z ciekawszych obiektów, chociaż może nie jest zbyt imponujący, jeżeli chodzi o wielkość i o wystrój. To kaplica świętej Anny. Jej dzieje są bardzo też burzliwe, zwłaszcza niestety po drugiej wojnie światowej. To, że dzisiaj stoi tam obiekt odrestaurowany, to zasługa tutaj ludzi, którzy zebrali pieniądze, którzy postarali się o to, żeby taka właśnie wspaniała rzecz została odnowiona, a jeszcze niedawno była to po prostu kompletna ruina. Ta kaplica, górując nad Krzeszowem, wszystkim tym pielgrzymom, którzy zdobywają się na wejście do jej okolic, no pozwala też Zobaczenie, jak piękna jest panorama tej miejscowości, jak rozległa jest to wieś, ale zwłaszcza stąd bardzo pięknie widać sam klasztor, wszystkie kościoły, które przy nim stoją. To jest bardzo imponujące, jeżeli chodzi o starania się ludzi, którzy doprowadzili do tego, że ta kaplica dzisiaj może być nadal odwiedzana, a odbywały się przy niej różne nabożeństwa, co zresztą jeszcze przed wojną utrwalono na dawnych fotografiach.
Dzieje kaplicy na Górze Świętej Anny według niepotwierdzonych źródłowo przekazów mogą sięgać nawet czternastego wieku, bowiem miał to już wtedy stać skromny drewniany obiekt. Około roku tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego wzniesiono na jego miejscu kaplicę pod wezwaniem Świętej Anny. Jej kult rozwijany na Śląsku miał stanowić ważny element kontrreformacji. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym roku opat Bernard Rosa utworzył Bractwo Świętej Anny. Z kolei opat Daniel Greper wybudował w latach tysiąc siedemset trzecim do tysiąc siedemset siedemnastego szlak pielgrzymkowy do stojącej wysoko nad wsią kaplicy. Przybywały do niej rzesze pielgrzymów po drodze zatrzymujących się na modlitwie przy kapliczkach słupowych wyznaczających trasę. Ten niewielki kościółek przebudowano w latach tysiąc sześćset siedemdziesiąt cztery, tysiąc siedemset dwadzieścia dwa i tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć. Po powojennym odnowieniu niszczejącej budowli dwudziestego piątego września dwa tysiące jedenastego roku biskup Marek Mendyk dokonał jej uroczystej konsekracji.
Niegdyś w Krzeszowie funkcjonowała także świątynia ewangelicka. Był to trzeci kościół. Obiekt ten w porównaniu z katolickimi, tymi wspaniałymi domami modlitwy, no był nieco skromniejszy, ale była to świątynia, był to też zabytek. Niestety w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku resztki tej budowli zostały zmiecione z powierzchni ziemi. Ona najprawdopodobniej, tak przynajmniej można znaleźć takie informacje, stanowiła własność prywatną i ktoś uznał, że y, nie ma sensu inwestować w ten zabytek. No w tym wypadku w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku miał on trochę ponad sto lat. Dzisiaj próżno by szukać y, śladów tej świątyni, chociaż być może takie istnieją. Nie wypada nawet szukać tego miejsca, bo jest to y, teren prywatny, natomiast kościoła na pewno już nie ma.
Kościół ewangelicki został poświęcony w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Jego twórcą był wrocławski architekt Felix Henry. Podobnie jak miało to miejsce w odniesieniu do wielu opuszczonych po drugiej wojnie światowej świątyń ewangelickich, i ten pozbawiony gospodarza obiekt sakralny niszczał od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Kuriozalna próba zaadaptowania go na dom mieszkalny nie powiodła się. Warto tu podkreślić, że świątynia była wpisana do gminnej ewidencji zabytków. Bez względu na to, jakiemu wyznaniu Kościół służył, nie powinien w taki sposób dokonać żywota. Przecież głoszono w nim chwałę jedynego Boga, tego samego dla wszystkich ludzi.